Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i dziś kolejny odcinek, kolejny projekt. Tutaj, jak widzicie, teraz wleciał właśnie ostatni film z giełdy, na której za rejestrację możecie odebrać 200 dolarów w tokenach CNB, czyli z tej giełdy, więc polecam tutaj rejestrować się z linku polecającego oczywiście, dostajecie 2000 tokenów. A teraz kolejny projekt, prawie taki sam, giełda wazirx, giełda indyjska, która została przejęta przez największą giełdę kryptowalut Binance, została przez nich przejęta i teraz Binance wchodzi na rynek indyjski, dlatego postanowił na tej giełdzie stworzyć i wypuścić swojego tokena i właśnie dla wszystkich nowych użytkowników są te tokeny do odebrania. Jest do odebrania normalnie za rejestrację 100 tokenów. Ja Wam powiem, jak odebrać tych tokenów aż 300. Macie link w opisie do rejestracji na giełdę. Musicie się zarejestrować z linku polecającego. Rejestrujecie się, macie konto. Wchodzimy sobie w konto. Tutaj opcje i KYC. I tu musicie potwierdzić, wpisać swoje dane, wpisać dane z dowodu. Tam będzie coś takiego jak National ID i Renational ID, czy jakoś tak, to tam wpisujecie po prostu numer i serię dowodu osobistego i ją powtarzacie. Później wklejacie zdjęcie z przodu, z tyłu dowodu i zdjęcie swojej twarzy razem z dowodem osobistym. Po wklejeniu tego macie tutaj, że jest oczekiwana ta, jak to się nazywa, no to KYC jest tak jakby w procesie, czekają na zatwierdzenie, ale możecie już sobie zgarnąć swoje Tokeny. I jak je zgarnąć? Musicie, ja tu mam 200, czekam na jeszcze 100 tokenów, niedługo dostanę. Musicie przelać minimum 0,01 ETH, przelewacie sobie na giełdę, to jest około 1,5 dolara. Ja przelałem 2 dolary sobie, trochę więcej tego ETH przelałem, wpłaciłem na giełdę i po wpłacie dostaniecie od razu 100 tokenów. Potem klikacie sobie Exchange, wymieniacie te wasze Ethereum na co chcecie, możecie na dolary, możecie na Bitcoina, po prostu musicie zrobić jeden trade. Ja sobie wymieniłem na dolary, później z dolarów kupiłem za dolary Trona. Gdzie jest ten Tron? Teraz tutaj jest Tron, widzicie, kupiłem Trona za dolary wczoraj i dostałem kolejne 200, kolejne 100 tokenów WRX, czyli razem mam już 200 tokenów plus za każdego poleconego dostajecie 100 tokenów, każdego poleconego, który się zarejestruje i potwierdzi swoje konto. Dostajecie 100 tokenów. Tutaj jest wasz link polecający, liczba waszych osób, które się zarejestrowały z waszego linku i wasze zarobki z tych poleconych. Nie wiem, do kiedy to będą wydawali, ale no lepiej się spieszyć. Tutaj na Coinsbit.io zostało 20 dni, żeby się załapać na te 200 dolarów. Tutaj może trochę więcej będzie, bo to jest troszkę nowszy ten airdrop, więc polecam tutaj logować się, rejestrować i odbierać. Nie wiadomo jeszcze, ile to będzie warte, ale myślę, że dość sporo, jak na największą giełdę świata Binance, która przejmuje inną giełdę na rynku indyjskim. No wydaje mi się, że raczej sypną kasą. Więc prawdopodobnie około 30, myślę, minimum dolarów z tego będzie. Także polecam tu się zarejestrować. Jeśli oczywiście nie umielibyście, mielibyście jakieś kłopoty przy rejestracji czy przy tym potwierdzeniu tożsamości, możecie do mnie pisać na Facebooku lub na grupie na Discordzie, na Telegramie. Macie linki w opisie do wszystkiego, do kontaktu ze mną. Zawsze służę pomocą, tutaj Wam mogę pomóc, jak to odebrać, jakby ktoś nie potrafił lub jakieś tam no nie wychodziłoby Wam to. Także to na tyle. Tutaj polecam teraz, akurat jest sporo takich różnych airdropów zawsze na przełomie zimy i jesieni są takie różne rozdania airdropy, więc polecam korzystać, zgarniać darmową kasę. No i w sumie tyle w tym odcinku. Link polecający macie w opisie, z którym macie 100 tokenów więcej. Więc zapraszam do komentowania, subskrybowania, klikania dzwoneczka, oczywiście łapki w górę i dwie grupy na Facebooku z programowaniem i z zarabianiem online. Cześć!